Witamy w pierwszym wydaniu programu jedenaście minut. Tematyka będzie różna, od polityki przez rozrywkę i sensacje, aż po tematy zdrowotne. Nazwa jedenaście minut wzięła się z ograniczenia, jakie kładzie serwis YouTube na długość zamieszczanych materiałów. Wydaje nam się jednak, że w jedenastu minutach można zawrzeć wiele treści i nie znudzić widza. Zatem do dzieła. Na początek ważne doniesienie agencyjne. Czołowy amerykański profesor prawa Francis Boyle założył sprawę w Międzynarodowym Trybunale Karnym I C C przeciwko byłemu prezydentowi U S A George W. Bushowi, Richardowi Cheneyowi, Donaldowi Rumsfeldowi, George'owi Tenetowi, Condoleezzie Rice oraz Alberto Gonzalesowi. Skarga dotyczy rzekomych zbrodni przeciwko ludzkości, polegających na realizacji programu nielegalnych porwań, po angielsku Extraordinary Renditions. Wnoszący skargę zażądał, by prokurator I C C otrzymał upoważnienie do aresztowania Busha i pozostałych oskarżonych. Określenie Extraordinary Renditions poza porwaniami dotyczy także systematycznego torturowania więźniów. Zgodnie z tak zwanym Statutem Rzymskim domniemana działalność przestępcza oskarżonych odpowiada definicji zbrodni przeciwko ludzkości. Stany Zjednoczone nie ratyfikowały Statutu Rzymskiego, jednak rzekoma działalność przestępcza oskarżonych odbywała się na terenie wielu krajów będących członkami I C C, w tym kilku europejskich. Dlatego też zgodnie z artykułem dwanaście dwa a I C C jest władny w przeprowadzeniu dochodzenia dotyczącego przestępstw popełnionych na ich terenie.
We have very extensive documentation by the Parliamentary Assembly for the Council of Europe, the so-called Marty uh, reports, based on exhaustive official investigation of all the European states. So that is really the heart of my complaint against Bush and the rest of them. Now I have jurisdiction, and I have it not on the basis of news media reports, but an official investigation by the Parliamentary Assembly of Europe. I was trained to be one of these people. I went through the same P H D program at Harvard that produced Kissinger. So I know exactly what I'm dealing with. If we don't stop these people, they're gonna set off World War Three here. And then they will have the excuse they need to formally put the whole country under martial law. There's no question about it in my mind.
Sprawa założona przez profesora Francisa Boyle'a może mieć także poważne reperkusje, jeśli chodzi o były polski rząd i prezydenta Rzeczpospolitej.
We have an exclusive report tonight about secret prisons in the war on terror. For years now, the Bush administration has refused to talk about what it's doing with the senior Al Qaeda leaders it has captured.
Current and former intelligence officers tell A B C News these eight top Al Qaeda figures and three more were all held at one point on a former Soviet airbase in Eastern Europe. Human rights groups have identified Poland and this military airbase as one of the places involved.
Something denied today by the Polish defense minister, who was in Washington.
The president of Poland has said uh, that there is no truth to these reports.
Do you accept that, sir?
Of course, he's my president.
To this day, Poland denies it.
piętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku Rzeczpospolita w artykule Więźniowie C I A w Szymanach podała: Amerykanie przerzucali przez Polskę ludzi podejrzanych o terroryzm. Rząd Leszka Millera nie tylko wiedział o tajnych lotach, ale kamuflował tę operację. C I A dostała też do dyspozycji kilkunastu oficerów naszych służb wywiadowczych. Dziennikarze dotarli nawet do świadka, który w dwa tysiące trzecim roku widział, kogo przewoziły samoloty Gulfstream. Jego zeznania znajdują się również w aktach śledztwa, gdzie podaje, że z samolotu wyprowadzono osoby zakute w kajdanki z opaskami na oczach. Nie musimy chyba podkreślać, że za zbrodnie przeciwko ludzkości grozi najwyższy wymiar kary. Sprawa rzekomej pandemii świńskiej grypy jest wciąż tematem numer jeden. Spisek firm farmaceutycznych, Światowej Organizacji Zdrowia i rządów wielu krajów został w końcu dostrzeżony. Zajęły się nim nie tylko media, ale i organizacje międzynarodowe. Nie odbyłoby się to jednak bez akcji społecznej zapoczątkowanej przez kilka osób, w tym głównie dziennikarkę austriacką Jane Burgermeister.
You should be a candidate for Nobel Peace Prize. You should get the Doctor Honoris Causa from the most prominent uh, universities all around the world. Honestly. You're fighting for the world now.
We, we all are, Piotr. Isn't that the case? We all are.
No, not many people.
The, the only thing is I happen to have been here in Austria, so I found out about Baxter. I found out about this contamination, which was kept so secret from people in Austria and from the rest of the world.
Jane Burgermeister, która jako ekspert od spraw medycznych pracowała dla wielu gazet i czasopism na świecie, na początku dwa tysiące dziewiątego roku dotarła do bardzo niepokojących informacji na temat zakażenia materiału szczepionkowego na świńską grypę śmiertelnym wirusem ptasiej grypy. Do zakażenia doszło w fabryce firmy Baxter w Ort an der Donau, niedaleko Wiednia. Zakażone szczepionki rozesłano do kilkunastu laboratoriów w różnych krajach. Gdyby nie przytomność czeskiego laboranta, który sprawdził materiał szczepionkowy na zwierzętach, sytuacja mogłaby wyglądać dzisiaj znacznie gorzej. Zaraz po tym odkryciu Burgermeister przygotowała szereg spraw kryminalnych przeciwko Baxterowi, a także elementom rządu austriackiego oraz finansjerze światowej wraz z czynnikami rządowymi w U S A. Sprawy umorzono późną jesienią, po wcześniejszych przetasowaniach w policji i prokuraturze austriackiej.
Jest to możliwe, gdyż za aferą ze świńską grypą stoją potężne siły lobby farmaceutycznego. Jane Burgermeister jest przekonana, że kampania szczepień miała na celu nie tylko wielkie profity, ale i coś znacznie groźniejszego – przejęcie kontroli nad poszczególnymi krajami przez tak zwany rząd światowy.
Computers that the World Health Organization will use to track the swine flu pandemic are linked to supercomputers in the U N uh, buildings, which control the U N security forces. And this underlines the military nature of the operation to control the pandemic. Under the International Health Regulations two thousand and five, the World Health Organization will take control of all the governments of the hundred ninety-four member states in the event of a pandemic emergency. They will take control of health services, police services, and key government functions. Um, at the end of this pandemic, we could therefore see a situation where the Health Organization and the U N are de facto the world government on the globe, and this sort of complex could become a key government complex in a new world order.
Nieudana próba masowych szczepień uświadomiła wielu ludziom, jak perfidne mogą być poczynania kompleksu korporacyjno-politycznego. Działacze społeczni, tacy jak doktor Robert Verkerk, od lat starają się uświadomić społeczeństwo na temat tych nowych zagrożeń dla naszego zdrowia, podając równocześnie proste wskazówki, jak się bronić.
I think the single most important thing that we need to do is to um, is to develop awareness of the system so that we, um, the people around us, the general public, become sufficiently um, aware of what we need to do to stay healthy and to um, reduce our risk, for example, from vaccines that have been inadequately tested, from G M foods that have been inadequately tested, from uh, finding ways of, of managing our health by having diverse diets that still contain um, live, um, nutritious food, um, from stopping children being vaccinated so that they start off life with um, massively um, um, challenged immune systems. These are all practical steps that, that all of us can take with no additional cost at all, um, financially, and of course with massive benefits in terms of the, the strength that, that it gives us. I think we also need to really um, try and find those last remnants of the democracy that many of us have cherished for most of our lives and work with it. Don't give up on it yet. Work with it, because there are people, um, even, for example, in the European Parliament, who are Um, pretty concerned with what is going on, and we need to work with those elements and come together with common messages so that we can um, effectively force out of position those um, entities, organizations and individuals that don't have the public interest at heart.
Reakcja społeczna na zagrożenie jest coraz bardziej widoczna. Pojawiają się odważne publikacje, ale także coraz śmielej na temat zagrożeń dla zdrowia wypowiadają się sami lekarze.
A to, że szczepionki są szkodliwe, to wiedzą wszyscy lekarze. Tylko niestety właśnie nie szczepią się sami, nie szczepią swoich rodzin, ale pracują w tym przemyśle i muszą szczepić, dlatego że współpracują z, z firmami farmaceutycznymi.
Szczepionki w wieku bardzo wczesnym, niemowlęcym, do pewnego okresu czasu zmasowane, szczególnie wirusowe, są zabójcze. Moim zdaniem brakuje mi tutaj rady ekspertów. Przecież są w Polsce ludzie, którzy się zajmują immunologią kliniczną. Proszę Państwa, jestem jedną z nich. trzydzieści pięć lat w immunologii klinicznej, trzy specjalizacje. Jest takich osób około dziesięć w naszym kraju. Ja myślę, że trzeba zrobić gremium immunologiczne. Wtedy opinię ogólną na ten temat można by przedstawić firmom.
I am always optimistic because I believe that there, um, there is always a, um, a cycle in these sorts of events, and um, I also believe that nature um, ultimately will win out. I just believe in some respects we're at the bottom of one of those cycles and we will return to an equilibrium. And part of the process that returns us to that equilibrium is not doing nothing, but it's actually becoming very active so that we can bring ourselves back to center.
Nasze kolejne programy w dużej mierze poświęcimy tematom zdrowotnym. Czekają nas bowiem trudne czasy i musimy się odpowiednio na nie przygotować.